Komedia to czy farsa? A może już zgroza? Spoko. Nic z takich rzeczy. Fikuśnie i słodko. Tańczący z rekinami w wulkanicznych morzach. I dzieciak na pogrzebie ze smartfonem, z fotką. Fotka taka być może kampanię upiększy lub piachem sypnie w tryby, próchnem, jeśli drewno. Był kiedyś taki marszał, największy z największych. Ten chyba jeszcze większy, a dłuższy na pewno. Szanse mogą mu umknąć. Fotel prezydenta oddala się. Ból serca i niepokój duszy. Długi Romek w panice dostrzegł konkurenta. Za stary, nie urośnie. Żal ciągnąć za uszy. Na nic chęć i oskoma, na nic głodne oczy. Czyżby wszystko to była durnego robota? Rafał przy nich kurdupel, nawet gdy podskoczy. Rosną szanse prezesa, Karola i kota.